Cześć moi drodzy widzowie, witam się z Wami w kolejnym już filmie na moim kanale Austra_lijka. Kochani, jest dzisiaj czwartkowy poranek, jestem przeszczęśliwa, ponieważ jestem w domu i mogę dzisiaj do Was nagrać. W zasadzie pomysł na tego dzisiejszego vloga jak gdyby zrodził się wczoraj. Wiecie co? Ja tych takich vlogów pogadanek czy vlogów bez tabu, do nich muszę się trochę przygotować i sobie myślę na przykład, jaki temat poruszyć w kolejnym vlogu i tak się właśnie stało dziś. Chciałam Wam opowiedzieć o faktach o Australii bądź z życia w Australii, które mnie bardzo zszokowały. Wielu z nich na pewno nie wiecie. Także usiądźcie wygodnie, przygotujcie coś do picia, bo opowiem Wam pewne ciekawostki właśnie o Australii. A tak w ogóle chciałam, kochani, powiedzieć, że jest dzisiaj piękna pogoda. W końcu ładne słoneczko i bardzo się cieszę, że jestem w domu. Przepraszam za jakikolwiek hałas. Wiecie, kochani, ja mieszkam tutaj obok takiego projektu, który się buduje, takiego dużego projektu deweloperskiego i kochani, i oni tam używają młota dosłownie pneumatycznego i kują w skale, także powiem Wam, że jest dość głośno, a zaczynają o 6 rano. <laughs> Także co, kochani, przechodzimy tutaj do tych wszystkich faktów. Wiecie co, one mi się długo rodziły w głowie, bo tak jak mówię, to przez 13 lat w zasadzie się uczyłam tego, tak? Zaczynamy od faktu, do Australii trzeba mieć wizę. To jest prawda, kochani. Nawet jeżeli chcecie tutaj przylecieć na wakacje, wtedy aplikujecie online o taką wizę, która się nazywa e-visitor. I ta wiza umożliwia Wam zwiedzanie Australii przez 3 miesiące, nie dając Wam oczywiście pozwolenia najmniejszego na pracę, czyli nie możecie pracować. To jest tylko, kochani, w celach turystycznych.
Następnie możecie aplikować o wizę turystyczną, kiedy tutaj już jesteście i ona może być Wam przedłużona o kolejne pół roku, ale musicie tam przedstawić różne czynniki ekonomiczne, że Was po prostu na to stać, bo rząd Australii boi się przed takimi ludźmi, którzy sobie tutaj przyjeżdżają i próbują pracować na czarno, wiadomo, wtedy tak zwany cash in hand i nie płacą podatków. Czyli do Australii trzeba mieć wizę, nawet na wakacje. Drugi fakt, moi drodzy, w samolocie wypełnia się taką kartę wjazdu, taką tak zwaną entry card. I na tej karcie należy wpisać, skąd lecicie, należy wpisać wasz docelowy adres pobytu w Australii. Należy także jak gdyby przedłożyć taką deklarację, w której, kochani, deklarujemy, że nie przywozimy do Australii rzeczy, które są zakazane bądź jakieś nielegalne. Na przykład deklarujemy, że nie przywozimy ze sobą więcej niż 25 sztuk papierosów, czyli jednej paczki. Kochani, do Australii nie przywozimy 10 paczek, ani nie przywozimy, jak to się kiedyś nazywało, całego kartonu bądź sztangi. Dozwolone jest 25 pojedynczych papierosów. A dlaczego tak jest? W Australii, kolejnym faktem jest to, jest ogromna polityka antynikotynowa, kochani, mało kto tutaj pali. Nie wolno palić w miejscach publicznych, nie wolno palić na plażach, mówiłam Wam o tym kiedyś, za to grozi dość dosadna kara. Nie można też palić nigdzie wewnątrz oraz nie można palić u siebie na balkonie, jeżeli mieszka się w mieszkaniu, tak żeby nie przeszkadzać sąsiadom. I tutaj, kochani, papierosy też są ogromnie drogie. W tej chwili najtańsza paczka papierosów kosztuje 34 dolary. To jest około 100 złotych. A skąd wiem? <clears throat> Wiecie dlaczego, prawda? Paczka 40 papierosów to już jest wydatek 64 dolarów, czyli prawie 200 złotych. Ta większa paczka mieści 40 papierosów i ona kosztuje 64 dolary. Teraz, kochani, do Australii też wiadomo, nie możemy przywozić żadnego jedzenia, żadnego pożywienia, żadnych jak gdyby produktów jakichś pochodzących od zwierząt. Nie można też, kochani, na przykład przywieźć ze sobą, broń Boże, jakiegoś podłoża czy gleby, na przykład pod butami.
Nie można też przywieźć ze sobą więcej niż 10 tysięcy w gotówce. Kochani, Policja Federalna na lotnisku jest bardzo rygorystyczna. Każdy może zostać jak gdyby przesłuchany i sprawdzony, prawda? I ja Wam opowiem, dlaczego warto w tej deklaracji powiedzieć prawdę. I trzeba się podpisać, bo jeżeli powiemy, na przykład zdeklarujemy, że mamy tylko 25 papierosów, a mamy 250, to czeka nas kara, a także możliwa deportacja z Australii do rodzimego kraju. Zależy oczywiście, na jakiej wizie tutaj przylatujemy. Jeżeli ktoś chce przemycić na przykład jakiekolwiek narkotyki, a wiecie, że próbują, jest taki fajny program, on się nazywa Border Security, kontrola graniczna, ja ją często oglądam. I teraz Wam opowiem, co mi się kiedyś przytrafiło. Kochani, ja tutaj taką dodatkową pracę swoją, założyłam taki butik, w którym sprzedawałam dobra luksusowe. Tutaj mówię o luksusowych głównie torebkach, bo w Australii one zawsze są nieco droższe, przynajmniej te 15% niż na przykład u Was w Europie czy w innym kraju. I ja sobie obczaiłam, że w Azji Środkowej, dokładnie w Malezji, w miejscowości Johor Bahru, mieści się największy tutaj outlet Gucci. Więc ja, kochani, poleciałam sobie na zakupy z myślą właśnie, żeby to sprzedać, oczywiście z profitem. I pomysł był bardzo dobry, kochani, spakowałam się, poleciałam 10 godzin. To było w zasadzie 30 km od Singapuru, ale na granicy, właśnie w Malezji, nie w Singapurze. Także dobrze, kochani. I ja wracając, odbierałam bagaż z karuzeli, podchodzi do mnie, jak się zaczyna ta kontrola, podchodzi do mnie pies, który mnie wącha. To są kochane psy, one są bardzo przeszkolone, także kochani, wyczują wszystko. I za chwilę podeszło do mnie dwóch panów, takich celników, strażników, nie wiem, Policji Federalnej i powiedzieli, zapraszamy panią na stronę. I w momencie, kiedy mnie zaprosili, musiałam automatycznie oddać wszystkie swoje dokumenty podróżne. Mówię tutaj o paszporcie oraz telefon. I kochani, oni to zabrali do oddzielnego pomieszczenia. Natomiast wszystkie moje rzeczy zostały tak, że tak powiem, bacznie sprawdzone, łącznie z testem z różnymi testami narkotykowymi. I tutaj, moi drodzy, ja byłam przerażona z uwagi na to, że ja nie wiedziałam, i tutaj pamiętajcie, nieznajomość prawa szkodzi. Ja nie wiedziałam, że do Australii, jeżeli kupię na przykład luksusową torebkę, nawet jeżeli to by miała być dla mnie, jeżeli ona przekroczy pewną wartość, ja muszę zapłacić od niej cło.
Więc oni znaleźli te wszystkie torebki. Oczywiście nie kłóciłam się, przyznałam się zupełnie, to było, słuchajcie, niewinnie. Dzięki Bogu mnie nie aresztowali, ale skonfiskowali wszystkie te moje dobra, a one były wartość około, powiedzmy, 30 tysięcy złotych. I za każde dobro musiałam opłacić dodatkową karę i wtedy, kiedy już to decyzja zapadła, mogłam odebrać z lotniska, znowu z terminala <laughs> moje torebki. Także, kochani, od tego czasu nauczyłam się, że nieznajomość prawa szkodzi to raz. Warto doczytywać te wszystkie ciekawostki, bo co chwilę się tutaj dużo rzeczy zmienia. I też pamiętajcie, że każdego mogą przeszukać. Nie można ryzykować, bo to w Australii nie przejdzie. Powiedziałam Wam, że zabierają telefon i wszelkie dowody tożsamości. Konfiskują, kochani, i tam mają takich programistów, którzy bez problemu ściągają ten lock na Wasz telefon i sprawdzają Waszą wierzytelność. Zdarzają się takie osoby, które bez pozwolenia na przykład na pracę, czy tam bez wizy na pracę, próbują swojego szczęścia w Australii i przylatują na tej wizie, o której Wam wspomniałam, na tej wizie wizytatorskiej, tak? I wtedy, jeżeli jest na przykład skonfiskowany, kochani, telefon, a w telefonie, nie wiem, mamy jakieś swoje CV, swój życiorys, czy mamy ewentualnie jakiekolwiek wiadomości odnośnie naszej pracy i to policja federalna odkryje, to niestety zostaniemy automatycznie, natychmiastowo deportowani z Australii. I też będzie zapisane w systemie, że mieliśmy odmówione prawo wjazdu. To znaczy, że za każdym razem, kiedy w przyszłości będziecie chcieli przyjechać, zawsze będziecie mieli problem. Dlatego nie polecam i powiem Wam, że nawet pierwszy raz tutaj, kiedy leciałam, byłam przerażona, bo myślałam, że mnie też nie wpuszczą. Dlatego nie można ryzykować i naprawdę nie warto, nie warto. Dobrze, kochani, jesteśmy już w tej Australii, przylecieliśmy, udało nam się przejść przez kontrolę graniczną i czego możemy się spodziewać? Kochani, słońca. W Australii jest też największa dziura ozonowa na świecie. Większość dni w roku jest słoneczna. Tak zwane klarowne niebo, czyste niebo, kochani, słoneczne niebo. Najwięcej dni słonecznych w całej Australii jest w Perth. Dokładnie 174 dni w roku świeci słońce.
Ale tak jak też wiecie, w Australii bywa zimno. Ja mieszkam w Sydney, które nie jest stolicą, wbrew temu, co wielu z Was myśli. Stolicą Australii jest Canberra. Wrzucę Wam zdjęcie. I teraz, kochani, przenosimy się wyżej na północ, gdzie mieści się wielka rafa koralowa, która jest największym ekosystemem na świecie. Gdzie mieści się też 3000 różnych niezależnych raf i jest ona, moi drodzy widzowie, widziana z kosmosu. A dlaczego? Przez to, że tam, gdzie jest mielizna, tam, gdzie są rafy, woda jest zdecydowanie błękitniejsza, jaśniejsza. Natomiast tam, gdzie jest głębia oceaniczna, woda jest ciemna, prawda? Bo nie widać dna. Wrzucę Wam tutaj takie zdjęcie, jak to wygląda, kochani, z kosmosu. Największy ekosystem na świecie. Ja miałam przyjemność nurkować na Wielkiej Rafie Koralowej 3 razy w swoim życiu i powiem Wam, że od momentu, kiedy przyleciałam do Australii po raz pierwszy, to było 13 lat temu, wtedy ta rafa zdecydowanie była bardziej barwna, bardziej kolorowa, bardziej żywa. Niestety ze względu na ocieplanie się klimatu rafa po prostu umiera. Niestety. Kolejną, kochani, ciekawostką jest to, że w Australii mieści się największa piaszczysta wyspa na świecie. Nazywa się ona Fraser Island. W Australii także mamy najdłuższe tory kolejowe na świecie. Pociągu Indian Pacific. Podróżuje on pomiędzy Perth, Sydney oraz Adelaide. Kochani, jest to bardzo ekskluzywny pociąg, gdzie wszystko jest all inclusive i przejeżdżacie ogromną trasę też za ogromne pieniądze w ogromnym luksusie. Tutaj sam przejazd czterodniowy na przykład z Perth do Sydney kosztuje około 3 do 4 czy nawet 8 tysięcy dolarów. Zależy, jaką klasą chcemy podróżować. Czyli jest zdecydowanie drożej niż przelecieć tą trasę samolotem. Moi drodzy, w Australii też mamy najdłuższe pole golfowe na całym świecie. Ma ono, nie uwierzycie, 1350 kilometrów. Kochani, w Australii żyje również 80% zwierząt, które nie są spotykane nigdzie indziej na świecie. Myślę tutaj różne rodzaje pająków, mówię tutaj też przede wszystkim zresztą koala, które wcale nie są misiami. Żywią się eukaliptusem i śpią w większości czasu. Oraz na przykład kangury.
Kochani, w Australii żyje 21 gatunków z 25 na całym świecie, które są najbardziej jadowitymi wężami na świecie. Między innymi jest to wąż, który zabija najszybciej ze względu na swoje stężenie trucizny, tak zwany python pustynny. Węże można spotkać wszędzie. Z reguły pytony pustynne żyją jak gdyby w centralnej części Australii. Ja na szczęście jeszcze nie widziałam i raczej wolałabym, żeby tak zostało. Kochani, Australia co do wielkości jest szóstym krajem na świecie, a 33% Australijczyków, łącznie ze mną, jak wiecie, nie zostało urodzonych w Australii, czyli po prostu emigrowali. Przeszli proces wizowy, proces później rezydenta i otrzymali obywatelstwo, tak jak ja. Kolejną, kochani, ciekawostką, która mnie bardzo zdziwiła, że zajęłoby 29 lat z życia człowieka, żeby odwiedzić dziennie inną plażę w Australii. Ponieważ mamy ich tutaj, uwaga, 10 685 plaż. Czyli potrzebowalibyśmy 29 lat. Trochę by nam zeszło, prawda? I teraz, kochani, najwyższym szczytem w Australii jest Góra Kościuszki. Dobrze Wam znana. Australijczycy nie potrafią powiedzieć Kościuszki. Mówią Kosciuszko, Kosciuszko, Kosciuszko Mountain. Kochani, jest to najwyższy szczyt w Górach Śnieżnych, który z kolei znajduje się w Alpach Australijskich, gdzie pada więcej śniegu niż na przykład w Alpach Austriackich. Wyobraźcie sobie, w Australii również mamy śnieg. Kochani, Góra Kościuszki, Kosciuszko, została nazwana przez odkrywcę i zdobywcę generała Strzeleckiego, który w swojej eskapadzie z MacArthurem razem zdobyli i odkryli Górę Kościuszko w 1840 roku. Myślę, że się tutaj nie mylę.
Sprawdziłam na ściądze, nie mylę się. To był 1840. Kochani, w Australii, Australia w ogóle to jest też jedyny kontynent na świecie, gdzie nie mamy aktywnego wulkanu. I też Australia jest jedynym kontynentem na świecie, który jest zarówno państwem. Pomyśleliście kiedyś o tym? Bo tak jest w istocie, moi drodzy. Kochani, porozmawiajmy teraz troszkę o ludności. Wiecie, że rodzimymi mieszkańcami Australii są aborygeni, którzy żyją poniekąd jak gdyby poza społeczeństwem australijskim, mają swoje przywileje, swoje prawa i ostatnio niestety głosowaliśmy, żeby nie brali udziału w konstytucji. Kochani, długość życia Australijczyków u kobiet to 85 lat, natomiast u mężczyzn to 81 lat. Wiąże się tutaj to z wieloma czynnikami ekonomicznymi, prawda? Oraz brakiem tak zwanych chorób cywilizacyjnych, kochani. Z racji tego z kolei, ponieważ jest u nas największa dziura ozonowa na świecie, o czym wiecie, największa umieralność, do największej umieralności przyczynia się tutaj nowotwór skóry zwany melanomą. Melanoma jest niezwykle częstym nowotworem w Sydney, w Australii. Zabija 600 osób rocznie. Jest bardzo agresywną formą nowotworu. To jest nowotwór skóry, który może zaatakować i stać się bardzo agresywny w przeciągu 6 tygodni, już jak gdyby przerzucając się do innych narządów. Dlatego nosimy całorocznie filtr 50 przynajmniej. Chronimy również głowę oraz często w dużym słońcu po prostu chodzimy pod parasolem. Kochani, w Australii możemy zjeść oraz zakupić oraz zjeść wyroby z kangura. Kangury są w Australii jadalne. Mówię tutaj głównie o stekach z kangura oraz o kiełbasie, która ma dość ciemne, takie wręcz bordowe zabarwienie. Ja ponieważ Kocham kangury, nigdy nie spróbowałam. Słyszałam, że jest to mięso dość gumowe. I kochani, to nie jest tak, że gdzie nie pójdziemy w Australii, spotkamy kangura, rekina czy też koalę. Żyją one głównie w jakichś ogrodach zoologicznych bądź parkach narodowych, są, bądź w miejscach, gdzie wiemy, że są, prawda? To nie jest tak, że tutaj gdzieś w mieście wyskoczy nam kangur. I teraz, kochani, na południu Australii leży Tasmania, którą bardzo kocham. Tasmania z kolei ma najczystsze powietrze na całym świecie. Jest to przepiękna wyspa, na którą można dopłynąć z Melbourne lub można lecieć z każdego innego portu w Australii. Na tej wyspie znajduje się też cudowne muzeum, które nazywa się Mona Museum i jest to muzeum seksu i śmierci. Bardzo kontrowersyjne. Byłam, wrzucę Wam kilka zdjęć. Kochani, w Australii nie śledzimy trendów mody. Jest ogromna wolność, jeżeli chodzi o styl ubierania. Są tutaj ludzie, którzy chodzą bez butów. Na plażach północnych z reguły ludzie chodzą bez butów. Jest tutaj propagowany taki styl życia, takiego surfera, że tak powiem, na luzie. Kobiety często chodzą na przykład na ulicach w bikini, <laughs> tutaj na plażach północnych. Oraz też, jeżeli chodzi o styl ubierania, to jest na tyle dowolny, że jest taka rozmaitość, że na przykład zimą zobaczycie kogoś w klapkach i krótkich spodenkach, a obok, nie wiem, w butach zimowych typu UGG i w kurtce zimowej, w czapce i rękawiczkach. Także tutaj jest ogromna swoboda, jeżeli chodzi o styl ubierania. Nikt na nikogo raczej nie zwraca uwagi, nikt nikogo nie krytykuje. Za to właśnie bardzo kocham Australię, za tą wolność, której niestety jeszcze w krajach europejskich myślę, że brakuje, prawda? Widzę to nawet, kiedy odwiedzam Europę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o motoryzację z kolei, co na pewno zainteresuje panów, jak wiecie, jest u nas ruch lewostronny. Najbardziej tutaj popularnymi autami, kochani, są auta produkcji japońskiej. Głównie Toyota, Mazda oraz Kia. Są to auta, które są też najtańsze, najbardziej ekonomiczne w utrzymaniu, z uwagi na tutaj dostępność, prawda, części. Najdroższymi autami w utrzymaniu są auta niemieckie i ja się sama o tym przekonałam, ponieważ jak wiecie, mam tutaj swoją małą gwiazdeczkę mojego małego Mercedesa B-klasę. Kochani, co roku Muszą dokonywać przeglądu, żeby dostać zezwolenie na przymusowe ubezpieczenie, tak, nie pomyliliście się, oraz na opłatę rejestracji. I wiecie co, za każdym razem, kiedy oddaję auto do przeglądu, zawsze coś znajdą, bo tutaj opony trzeba wymienić, bo tam hamulce. Wiecie, zawsze próbują mnie też trochę naciągnąć, bo nie, myślą, że jestem kobietą i się nie znam, co nieco trochę wiem. Bronię się przed tym, ale wiadomo, żeby auto było sprawne, należy tutaj bardzo dużo za nie płacić. Bardzo dużo. Eksploatacja auta w Australii jest niezwykle droga. Warto być, kochani, mechanikiem. W Australii też bywa tak, że jeżeli mamy na przykład fach w ręku, na przykład hydraulik, elektryk, zarabiamy więcej niż osoba w korporacji. Bardzo dla mnie na przykład jest dziwne, że żeby samo to, że zadzwonimy na przykład po hydraulika, że on odbierze telefon i że zdecyduje się do nas przyjechać, to na przykład kosztuje $350 za ten call, po czym koszty usługi, które tutaj nam wyświadczy. To też mnie bardzo zdziwiło. Kochani, nie wiem, czy podobał Wam się taki vlog, kolejna moja pogadanka. Podzieliłam się z Wami informacjami tutaj z kraju, w którym mieszkam, który kocham, który jest moim drugim domem, że tak powiem, i mam nadzieję, że wysłuchaliście do końca. Dziękuję, że ze mną jesteście i chciałam Wam życzyć, jeżeli ten vlog się dzisiaj u Was pojawi w czwartek, to miłego dnia. Niech Wam się dobrze dzieje i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, pozdrawiam, Austra_lijka.